Podcast Było, nie minęło. 30 lat Fundacji Proem. Proem 30 lat. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu, naszych rozmów o tych 30 latach, które za nami. Razem ze mną dzisiaj fantastyczni goście. Władysław, Ewa, dwulat, założyciele Fundacji Proem, ich syn Przemek, Agnieszka Crozier, która, no to może odkryjemy później, dla tych, którzy nie wiedzą, wiemy, kim jesteś, pewnie może niektórzy nas znają, ale odkryjemy, dlaczego właśnie dzisiaj jesteś szczególnie również z nami w tym studio, bo dzisiaj porozmawiamy o początkach. Chcemy cofnąć się troszeczkę w czasie, ale nie za daleko, także już uprzedzam, że nie idziemy zbyt daleko, tylko tak.
Moja pamięć wsteczna sięga gdzieś 50 lat.
No właśnie, i tam nie będziemy szli, ale troszeczkę bardziej przewiniemy do przodu.
O, okej, rozumiem.
Jest rok 1986, młode małżeństwo, Ewa, mały dwulat, razem z synem Przemkiem, mieszkają na warszawskim Ursynowie. Mały jesteś wtedy, byłeś wtedy liderem młodzieżowym.
Tak to się nazywało, tak.
Lider młodzieżowy kościoła przy ulicy Puławska 114. I co się wydarza? Co takiego ważnego wydarza się, że w ciągu następnych kilku miesięcy całą rodziną wyjeżdżacie z Polski?
Odwiedza nas, a właściwie nasz kościół przy Puławskiej odwiedzają ludzie z Word of Life'u, Jack Wyrtzen z paroma innymi ludźmi. No i rozmawiają o tym, co robią w Stanach, jeśli chodzi o pracę z młodzieżą, ale nie tylko. My mówimy o tym, co my również robimy przy Puławskiej, w grupie młodzieżowej, co robimy w naszym ośrodku w Ostródzie. I jakoś tak dochodzi do tego, że on w swoim angielskim, takim głębokim języku mówi: hey, hey, young man, would you like to come to America? Remember? Pamiętasz, kochanie?
No, pamiętam, pamiętam, wspaniały człowiek.
Wesoło było wtedy, no ale my dalej pracowaliśmy. Myślę sobie, okej, ktoś nas zaprosił, nie pierwszy, nie ostatni pewnie. No ale po paru miesiącach przyszło zaproszenie do naszego kościoła, dla mnie, paru jeszcze innych osób. No ale tak się okazało, że to tylko my mieliśmy to szczęście wyjazdu.
Mhm. I polecieliście. Pamiętacie kiedy dokładnie? To był miesiąc styczeń?
Styczeń, nie?
To był styczeń 1986 rok.
Mhm.
Zima. I ten nasz wyjazd jako rodziny do Stanów Zjednoczonych, no to było dla nas jak odkrywanie nowego lądu.
Mhm. Bo to było faktycznie, nie? Mhm.
To marzenie wszystkich Polaków, móc polecieć do Ameryki. Wielka przygoda i wielka radość dla nas, ale jednocześnie wyzwanie.
Mhm.
To była nasza pierwsza podróż do bogatego kraju. Byliśmy ciekawi wszystkiego, nowych miejsc i ludzi.
Mhm. Ty jako młoda mama musiałaś jeszcze zaopiekować się, no, tata też wiadomo, ale zabieracie ze sobą małego syna.
No tak, nie aż tak bardzo. <laughs>
Przemek ma wtedy ile? 4 lata?
Jeszcze nie, praktycznie jeszcze nie, ale wszystko
Przemek miał 4 lata.
No właśnie.
pamięta, nie Przemek? Wszystko.
Pamiętam, tak. <laughs>
A pamiętasz lot samolotem, czy nie?
Pamiętam, jak wylądowaliśmy i dojechaliśmy tam już na miejsce, że było bardzo dużo śniegu i bardzo się cieszyłem, że będzie można kopać tunele i jeździć na sankach.
Aha. Mhm.
I też pamiętam, że wiewiórki amerykańskie są 3 razy większe niż polskie.
No, proszę bardzo.
<laughs> Proszę, ważny szczegół, nie?
To było dla mnie szokiem.
Ewa, dla ciebie, tak sobie myślę, był ten wyjazd, no bo rozumiem, że pojechałeś tam się uczyć, tak? Pojechałeś do szkoły. Szkoła się nazywała Word of Life Bible Institute, rok czasu takiej nauki, no ale też to zupełnie nowy świat, nowe życie.
Instytut.
Wy pojechaliście, angielski wasz, no możemy dzisiaj powiedzieć, bo dzisiaj zupełnie inaczej, wtedy dość ograniczony. Jakie to było wyzwanie dla ciebie? Jak ty to pamiętasz jako mama?
Pamiętam, że mój mąż dosyć fajnie sobie radził z angielskim.
Dzięki, miła jesteś.
Ja nie mówiłam po angielsku w ogóle, jeszcze w samolocie słuchałam taśm z lekcjami języka angielskiego, a więc nauka angielskiego, nauka języka i kultury było dla mnie naprawdę wielką trudnością. Ale za to pierwsze wyprawy do McDonalda i do pięknych, pięknych centrów handlowych, których jeszcze wtedy w Polsce nie mieliśmy, no to były dla mnie wielką radością.
<laughs> A no właśnie, bo wtedy przecież nie było. No tak, i duże przeżycie, nowi ludzie, nowa kultura, wszystko duże, bo to w Ameryce
Tak.
Wiewiórki.
jest wiewiórki, najpierw wszystkie wiewiórki. <laughs>
A dla mnie siedzenie w szkole, w Instytucie Biblijnym i słuchanie angielskiego w Ameryce było zupełnie czymś innym niż słuchanie angielskiego w Polsce.
Mhm.
No w Polsce ci Amerykanie, którzy przyjeżdżali nas odwiedzić, mówili tak, żebyśmy my mogli zrozumieć. Tam mówili do swoich szybciutko i tak, że ja się zastanawiałem, czy ja naprawdę znam trochę angielski. I w sumie wiele, wiele trzeba było się nauczyć, żeby zrozumieć.
Więc kończy się ten okres studiowania, wracacie do Polski i co, jest już pomysł na to, co dalej z tym zrobić? Czy jeszcze tak naprawdę nie ma myśli na ten temat?
Właśnie, chyba trzeba by powiedzieć, że pomysł oczywiście od samego początku był na to nawet, gdzie jesteśmy dzisiaj, no ale to byłaby ogromna przesada. W sumie to myśleliśmy, modliliśmy o tym, co się może wydarzyć, bo ta Polska była przecież w okresie no praktycznie przed zmianami jeszcze, to jest 87 rok, kiedy my wracamy. A więc kontrast gospodarczy, kulturowy, nie wiem, polityczny ogromny. No i myślenie o tym, że w Polsce może być tak, albo możemy podobne rzeczy robić na taką skalę jak tam, chyba było mi zupełnie obce, szczerze mówiąc.
Mhm.
Chociaż robiliśmy dobre rzeczy, dobre obozy, współpracowaliśmy też troszkę z zagranicznymi gośćmi w Ostródzie, w naszym ośrodku kościelnym. To był dobry czas, ale to było zupełnie co innego niż tamto doświadczenie.
Przychodzi rok 89, zmiany w całym kraju.
Pierwsze częściowo wolne wybory, możliwość nowego działania. Jaki pomysł pojawia się? Czy w ogóle to wtedy już był pomysł na obozy? Czy ten pomysł na obozy to był takim pomysłem, a może trzeba coś zrobić, no to zróbmy obozy, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Robiliśmy obozy, nie? Wtedy już w Ostródzie pracowaliśmy, bo to Ostróda była takim naszym kościelnym ośrodkiem, sporo rzeczy się tam działo, z młodzieżą wyjeżdżaliśmy tam, no ale 89 rok przyniósł tą taką totalną zmianę, początki ogromnych przemian. Można było zarejestrować fundację, więc to zrobiliśmy. I w 89 roku złożyliśmy dokumenty rejestracyjne, w 90 roku na wiosnę otrzymaliśmy rejestrację jako druga chrześcijańska fundacja w Polsce ze swoim statutem, z organami i tak dalej, i tak dalej. Więc od tego zaczęła się oficjalnie nasza działalność na Chmielnej, w centrum Warszawy. Udało nam się pozyskać tam <laughs> taki niewielki lokal. Pamiętasz, kochanie? Trzeba było malować, <laughs> składać wszystko.
Pamiętam? Moje ulubione miejsce.
<laughs> A że wtedy no, ja byłem liderem młodzieżowym jeszcze na Puławskiej, więc po takim krótkim momencie zapytałem, czy jest ktoś, kto chciałby nam pomóc w wyremontowaniu, nie, w posprzątaniu po wyremontowanym biurze. Prawda? No i Agnieszka ma lepszą pamięć niż ja.
I wtedy pojawiła się
I wtedy pojawiła się ręka w górze. Jak to było?
Agnieszka Krozier.
<laughs> No właśnie.
No poczekaj, to zaraz będziemy o tym sprzątaniu, bo to nie było, bo pierwszy twój kontakt sobie to był obóz, tak?
No okej, dobra.
Pierwszy obóz, wyjazd.
Nie, tak naprawdę nie. Pierwszy kontakt to był w kościele. Ja byłam wtedy w grupie młodzieżowej, a Mały był liderem młodzieżowym i tak się poznaliśmy z Małym i z Ewą.
I później pojechałaś na obóz do Broku? Do Broka?
Tak, tak.
Broku.
Najpierw pojechałam na obóz do Ostródy i potem po tym obozie Mały zapytał, czy nie chciałabym być liderem na obozie w Broku.
Obóz w Broku.
I to był rzeczywiście pierwszy obóz. Pierwszy raz tam byłam liderką. Niesamowite miejsce, niesamowite wspomnienia. Pierwszy raz wtedy ktoś okazał mi takie ogromne zaufanie i powierzył 16 młodych dziewczyn i miałam okazję opowiadać im o Bogu i zobaczyć, jak niektóre z nich przychodzą do Jezusa.
Mhm.
To było coś niesamowitego.
Przemek, a ty pamiętasz ten pierwszy obóz?
W Broku?
Mhm.
Tam, o ile dobrze pamiętam, to gdzieś tam jakieś takie przebłyski, że było czyste jezioro, plaża, ale to może źle,
Rzeka.
Rzeka, rzeka Bóg,
rzeka też. A właśnie, rzeka, no to
No, woda była,
rzeka Bóg to
tak właśnie pamiętam.
Woda, czysta woda była.
ale dobrze pamiętasz.
rzeka Bóg był czysty.
Tak.
Tak, ale atmosfera jak najbardziej fajna i ja gdzieś tam zawsze towarzyszyłem rodzicom, no od samego początku, tak, na obozach i gdzieś tam się kręciłem jeszcze bez żadnych odpowiedzialności, ale już obserwowałem, jak to się dzieje, jak to może wyglądać i żeby później w przyszłości też się zaangażować.
To już trudno pomyśleć, nie? 30 lat temu. Dzisiaj te obozy, no to mówimy o obozach co 2000, 2500 osób przyjeżdżających. Wtedy jeden obóz 100 osób, 120,
Ile było osób? Jakieś 120?
120 osób.
120.
Mhm.
Ja myślę, że no 120, ja mam taką w głowie liczbę
Nie, to ja tu pani Ewa pamięta pewnie też to.
Łącznie wszystkich nas z
150, ale nie jestem pewna. Może
Nie.
gośćmi, tak?
wszystkich razem było nas 150.
Pani Ewa tutaj jak robi wszystkie te nasze zgłoszenia, rejestracje, to dobrze wie, ile to ludzi było.
Wie. No.
120, tego się trzymajmy. 120 osób, pierwszy obóz. Jak teraz patrzycie z perspektywy czasu, mieliście wtedy, jak robiliście ten obóz, takie wyobrażenie, że to może się rozrosnąć, czy dokąd sięgała wasza wyobraźnia wtedy, jakbyście tak powiedzieli?
Ja myślę, że jak rozmawialiśmy między sobą, to odważnie rozmawialiśmy, że fajnie by było, gdyby, nie wiem, tydzień, czy najpierw robiliśmy dwutygodniowe obozy, a może drugi tydzień dołożyć, może za rok, może za dwa, może za jakiś czas. Ale powiem, to chyba było bardziej w sferze marzeń niż planów.
Mhm.
Chociaż te marzenia zaczęły się realizować, bo gdzieś tam rok po tym, czy 2 lata po tym zrobiliśmy już dwa obozy, gdzie można było jakby więcej osób zaprosić. Głównie zaczynaliśmy pracę z młodzieżą, z nastolatkami. Z dziećmi nie pracowaliśmy na początku. Były to obozy, typowe obozy dla młodzieży. I dołożyliśmy też koszykówkę, bo to było też istotna. Koszykówka w latach 90. to była naprawdę, to był sport numer 1.
Ale to troszeczkę później, jeszcze nie 3-4 lata później.
No jakieś 3-4 lata tak po tym, tak.
No więc kończy się to pierwsze lato, wy tak trochę odważnie myślicie o tym, co dalej, ale no trzeba zacząć. Lato się skończyło, trzeba zacząć pracę, jest biuro, trzeba to biuro posprzątać.
No właśnie, to
No i tutaj mamy już pierwszą wolontariuszkę.
główna historia tego odcinka.
No właśnie.
<laughs> Nie, no to dokładnie właśnie tak było, jak Mały wspomniał, że powiedział, że jest zarejestrowana organizacja. Ja już byłam wtedy na obozie, bardzo mi się podobało. Dla mnie to było takie początki doświadczeń moich. Ja w 88 roku dopiero się nawróciłam, oddałam swoje życie Bogu, więc rok 90 to było zaledwie 2 lata potem i po tym obozie. I dokładnie Mały tak powiedział, mamy biuro, czy jest ktoś chętny, kto chciałby tam posprzątać. Ja właśnie skończyłam college komputerowy, obroniłam dyplom, byłam wolna, miałam wakacje, czas i powiedziałam, że oczywiście ja bardzo chętnie w sprzątaniu jestem dobra i <laughs> przyjdę, posprzątam, pomogę bardzo chętnie. I tak się zaczęło, żartujemy sobie, że zaczęło się od mycia okien, ale no jest w tym odrobina prawdy, bo tak było, że przyszłam, myłam okna, no już troszkę się znaliśmy, bo w grupie młodzieżowej byłam od <clears throat> 1,5 roku gdzieś. I wtedy Mały zapytał, czy nie chciałabym pomóc, czy mam trochę czasu. I ja to był jakoś tak początek września, powiedziałam, że tak, że gdzieś tam dopiero w listopadzie myślę, że będę miała pracę. Kolega gdzieś tam w jakiejś firmie komputerowej myśli o pracy dla mnie, że chętnie pomogę. I rozmawialiśmy o tym, że to tak spróbujmy może na 3 miesiące, jakby to było. I to były takie prace, prowadzenie biura, takie troszkę prace sekretarskie. Tutaj zrobić kawę, tam nie wiem, wysłać jakieś listy, przygotować rzeczy. I tak się zaczęło. No i to były te 3 miesiące na próbę i dzisiaj 30 lat minęło.
Które zmieniły się w 30 lat.
I jak widać wciąż Nadaje się do mycia okien, jeszcze paru innych tam rzeczy po drodze, ale to były takie rzeczywiście pierwsze doświadczenia. No a potem te 3 miesiące już się nigdy nie skończyły.
I całe szczęście już się nie skończyły.
Powiedziałaś, no właśnie, całe szczęście, ale to nie wiem, czy my to wszyscy dobrze usłyszeliśmy, więc tylko powtórzmy tak na wszelki wypadek, bo ty skończyłaś, co ty skończyłaś, powiedziałaś?
Skończyłam college komputerowy, jestem programistą komputerowym.
A no właśnie, <laughs> więc zupełnie jakby w innej dziedzinie, ale z tego co rozumiem, dobrze, dobrze ci szło mycie okien i te pierwsze prace takie porządkowe, które okazało się były zaledwie początkiem takiej przygody, jaką jest też dla ciebie, dla waszej rodziny Fundacja Proem. Z perspektywy tego dzisiejszego roku, tego roku jubileuszowego 30 lat. Jak myślicie sobie o tym pierwszym roku w Stanach?
Mhm.
No wam.
Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że tamten rok, te 12 miesięcy w Stanach było doświadczeniem, które zmieniło życie naszej rodziny i też było początkiem czegoś nowego i takiego ekscytującego.
Mhm. A mieliście takie przekonanie małe, jak tam siedzieliście w Stanach, myśleliście sobie, a tak dobrze nam tutaj zostaniemy, po co będziemy wracać do Polski?
No właśnie, często jestem o to pytany i chyba nie, szczerze mówiąc, chyba nie mieliśmy, bo jakoś tak gdzieś chyba zaprogramowani, tak byliśmy jakby przygotowani do tego, żeby wracać, chociaż wielu osób jechało w jedną stronę tylko w tamtym czasie.
Nie, nigdy o tym nie myśleliśmy.
Nie wracało. My wróciliśmy i nie jest jakieś bohaterstwo, wcale o tym tak nie myślę. Tylko myślę sobie, że chyba nie. Znaczy rozmawialiśmy o tym, że pewnie tam byłoby łatwiej, bo my byliśmy na początku, praktycznie zaczynaliśmy i służbę, i życie, i jakieś mieszkanie gdzieś. Jak patrzyliśmy na takie młode rodziny jak nasze tam, no oni mogli wziąć pożyczkę, my nie. My czekaliśmy na mieszkanie 25 lat, a oni jakby tego zupełnie nie rozumieli. My z kolei nie rozumieliśmy, że można tak szybko, tak jak oni tam. Więc chyba nie mieliśmy takich głębokich przemyśleń, że no może warto zgubić paszport, czy co tam, zamienić na amerykański.
Pierwszy obóz, pierwsza praca, pierwsze miesiące. Tak dzisiaj, jak patrzysz na to, czy jest chociaż jedna rzecz z tych rzeczy, które wydarzyły się później, o których wtedy, myjąc te okna, myślałeś, że staną się rzeczywistością?
Chyba nie. Myślę, że w ogóle to przekroczyło jakiekolwiek moje wyobrażenia. To, co potem wydarzyło się przez te lata. Tak naprawdę, kiedy zaczynałam pracę, to no muszę wyznać szczerze, moja motywacja była taka, lubię małego i Ewę. Wiele czasu mnie w tym czasie poświęcili jako młodej osobie, która dopiero co zaczynała swoje chrześcijańskie życie. I pomyślałam sobie, że tak fajnie było na tym obozie, czemu nie spróbować? Bardzo szybciutko odkryłam, że dużo bardziej lubię pracować z ludźmi niż z komputerami. A biuro na Chmielnej było takim miejscem, gdzie bardzo wielu młodych ludzi przychodziło, to jest blisko Uniwersytetu Warszawskiego, wielu studentów nas odwiedzało, naszych wolontariuszy, przyjaciół.
I wtedy myślałam sobie, że to jest po prostu fajna praca. Ja lubię to robić, lubię być z ludźmi, lubię z nimi pogadać, poopowiadać im o tym, czego ja doświadczyłam z Panem Bogiem, czego się nauczyłam i po prostu z nimi być. Ale nie przyszło mi w ogóle do głowy, że kiedyś pewnego dnia będę prowadzić obozy, będę koordynować akcję letnią, w końcu będę dyrektorem przedszkola, szkoły. To było zupełnie gdzieś tam, myślę sobie, że kiedy patrzę wstecz, to zawsze przypomina mi się ten werset z Biblii, w którym Bóg mówi, że Jego myśli są zupełnie inne, zupełnie gdzieś poza naszym wyobrażeniem i Jego plany i cieszę się, że tak jest, ale wtedy w ogóle nie miałam takiego myślenia. Myślałam sobie, fajnie tutaj jest być, to jest fajna praca, to jest coś, co lubię robić, fajnie, że Pan Bóg gdzieś tam takie miejsce dla mnie znalazł, ale myślałam sobie, że będę po prostu pracować w biurze, pomagać, a potem na obozach będę wychowawcą, bo to jest fajna rzecz.
A Pan Bóg znalazł nie tylko miejsce, ale potem i mąż się pojawił. Ale o tym jeszcze zdążymy opowiedzieć, bo przecież to jest ważna część tej historii. Przemek, a ty jak tak myślisz sobie, czasem wracasz wstecz do tamtych, może nie wiem, czy tak jest, czy nie jest, ale jak wracasz do tego momentu sprzed 30 lat, myślisz sobie, co by było, gdyby rodzice wtedy nie wyjechali? Co byś robił, gdybyście w ogóle to, gdyby was w ogóle nie mieliście tej możliwości, gdyby nie założyli tej fundacji? Co by było, gdyby?
Znaczy to ciężko chyba tak nawet myśleć, bo mając 4 lata to też po prostu wszędzie jechałem za rodzicami i tak jak każde małe dziecko, ale no cieszę się, że Pan Bóg to tak poukładał, bo teraz mając już wybór, no wybraliśmy dalej być w Fundacji Proem i pomagać i pracować tutaj. I cieszę się, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. I już pomijając te wiewiórki i ten duży śnieg, którego w Polsce może bym nie zobaczył, i też język angielski, którego tam się nauczyłem i tutaj mogę wykorzystywać, to rzeczywiście widzę, że to był dobry czas tam w Stanach dla rodziców i to, że wróciliśmy i że to się wszystko tak fajnie poukładało i rozrosło do takich rozmiarów, jak teraz, mówiąc o fundacji, o całej działalności, to widać w tym Boże prowadzenie po prostu.
Super.
Myślę też, Rafał, że wiesz, gdy mówimy tutaj trochę, to tak trochę rodzinnie brzmi, no bo w sumie to tak jest, że to się gdzieś tak zaczyna, zwykle coś tam się gdzieś zaczyna, ma swój jakiś początek, ale że do dzisiaj dla nas ogromną wartością jest właśnie to, że rodziny pracują z nami. Ty pracujesz ze swoją żoną i wasze dzieci też są tutaj na obozach, i John z żabą, i dzieci pomagają, no Przemek pomaga, i mamy te swoje odpowiedzialności i sporo innych osób, które z nami pracują, jakby Udało się przekazać tę wartość takiego no, bycia razem, takiego no, pracy zespołowej, ale w tym bazowym zespole, jakim jest rodzina. Czasami mówią, o jak to cały dzień z żoną, cały dzień z mężem, jeszcze w domu i w pracy i tak dalej, i tak dalej. Nasze doświadczenie pokazuje, mówię za nas, kochanie, nie? Że to warto jednak, tak, że lepiej, że razem najlepiej, nie?
Tak. My tak lubimy. Razem najlepiej, my tak lubimy.
No tak.
<laughs> I tak myślimy, że to może być fajnie i dalej, w dalszym ciągu to trwać.
Fajnie.
Ja potwierdzam, też pracuję z mężem i da radę. Razem być, razem żyć i razem pracować.
Dajesz radę. Super. Przemek, potwierdzasz? Też musisz potwierdzić. <laughs> Słuchajcie, bardzo wam dziękuję serdecznie za rozmowę. To dopiero początek tej naszej historii. Ale myślę, że ważny początek. Dzisiaj z tej perspektywy myślimy o tym jednym obozie, drugiej fundacji chrześcijańskiej w Polsce. Wcześniej jeszcze jakiś wyjazd na rok czasu, który właściwie zmienił wszystko. Bardzo dziękuję wam za te dobre wspomnienia, dobre historie. Dziękuję wszystkim naszym słuchaczom, naszym widzom. Spotkamy się już w następnym odcinku, o którym porozmawiamy sobie trochę więcej o tych kolejnych obozach i o tym, co wydarzyło się dalej w historii Fundacji Proem. Bardzo serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Podcast Było, nie minęło. 30 lat Fundacji Proem.